O nie, dzisiaj straszna burza, a muszę wejść na strych. Dobrze, to wchodzę. Co to? Co to? Co to? Co to jest? Co to? Co to? Naprawdę, boję się! Jestem mroczny kosarz. Oddajcie mi mój skarb.
Mroczny kosarz!
Oddaj mi mój skarb. Masz mi oddać mój skarb.
Ale przecież nie mówi się, chyba się odcięte struny głosowe odcięłam. Ale super ta nocka bez dziewczyn. Ale ciekawe, jak tam jest na babskim wieczorze.
No.
Ojej. Tylko musimy opiekować się tą bzyczką i tą chomiczką. Ale one są fajne.
Hej!
Ojej, coś słyszałam!
To chyba burza!
Tak!
Idziemy, uciekamy, uciekamy, uciekamy! Nie, jeszcze ja!
Ha, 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 ha. Oddajcie mi mój skarb! Dobra, nie bójcie się. Wszystko jest w porządku.
Spoko. Zabiorę dziewczyny do łóżka.
Trzymajcie te Uwaga!
Chodź, chomiczka. Co tu się dzieje? Co? Zostawcie mnie! Zostawcie mnie!
Chomiczka, gdzie jesteś? O, co tu się stało? Sergiusz, szybko!
Już będę! Co to? Co się stało?
Gdzie chomiczka?
Gdzie chomiczka? O nie! Dziewczyny nas zabiją! No co? Boże, spójrz!
Mówię ci właśnie o tym!